Ale dobre. Nalej babci herbatki. Proszę. Uśmiech. O, nalej babci herbatki. Nalej herbatki. Tatusiowi? Tatuś.
Dziękuję.
Ojej, brawo.
Dobre.
A teraz Kasia.
Teraz ty pijesz, tak?
Cukier, Mleczko.
O, mleczko.
Cukier. Cukier.
O, brawo. No i teraz pij.
A herbatki?
To wcześniej. O, brawo.
Brawo.
No i teraz pijemy, tak?
Pijemy. Zdrówko.
Nie stąd! Stąd się pije.
Lej. Brawo, Kasia leje. Teraz pijemy. Pijemy. Oj, tatuś. No.
Dziękuję.
Mleczko.
To no mleka, ty wiesz co?
Tu, tu, tu Kasieńko nalej.
Brawo.
Brawo, pijemy.
No, teraz.
Brawo.
Kasiu, no.
Kasiu,
Zdrówko.
No, pijemy.
No i...
I...
Jakie dobre.
Brawo, jakie dobre. Ale dobre.
Takie dobre, ojejku.
Jakie dobre. Mleczko.
Mleczko nalej. Masz mleczko.
Mleczko. Brawo.
To jest cukier.
Cukier. I tu pomieszaj, pomieszaj. O, brawo.
Ojej.
Jakie smaczne. Jakie smaczne.
Dobra, teraz pijemy, tak? No, do góry. Pijemy.
Do góry, pijemy.
Jakie dobre.
Co tam spadło?
Jakie dobre. Ojejku. Jeszcze raz?
Buzi daj babciuni. Daj babciuni buzi. Nie. Dlaczego?
Pijemy bo teraz herbatkę pijemy, powiedz. To cukier! Cukru się nie je tak. Co? Uśmiech. Cheese. Cheese. A powiedz babcia.
Babcia.
Ładnie, powiedz dziadziuś.
Tatuś.
Arek.
Tak.
Arek.
Alek.
A powiedz, jak robi ten, jak robi konik? Tak. A piesiu?
A tatuś? A tatuś jak robi?
Nie. Jak babcia robi? Weź ty.
Tak tatuś robi, nie?
Nieprawda. Tak babcia robi. Powiedz, jak babcia robi?
Tak, babcia, tak? Pali cztery papierosy. Tak. A jak robi... Jak robi kotek? Ojejku. A powiedz kotek.
Nie.
Nie powiesz kotek. A powiesz, jak robi świnka? Tak. A kurka?
Kalaka.
<laughs> Tak. A jeszcze raz piesiu? Tak, ojejku, się boję, bo taki duży pies musiał być. Jakiś, no. A jak babcia robi? Babcia robi. No właśnie.
Babcia nie, tatuś tak robi. Tatuś tak robi.
No i babcia. Tak babcia robi, tak. <laughs> Ojej. Ojej.
A powiedz ładnie Ewa.
A powiedz właśnie, powiedz Ewa.
Ika.
Tak. A powiedz Jula.
Nuna.
Tak. A powiedz ciocia.
Ciocia.
Brawo! Kasia.
A powiedz Kasia.
Powiedz Kasia.
To jest herbatka, tak?
Pijemy. Pijemy herbatkę.
Herbatka. Pijemy do góry teraz, no. I...
No, pijemy herbatkę.
Jakie dobre, no. A, pijemy, no tak.
Pijemy herbatkę.
Zdrówko.
Zdrówko.
Zdrówko. No, stuknęliśmy się? Jeszcze raz. Zdrówko.
Ale dobre.
Brawo.
Tu są serduszka, zobacz. Tu są serduszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Serduszka.
No policz ładnie. Policz, no.
1, 2,
Policz. 1, 2, 3.
3.
Miso.
Tak.
Herbatka.
Waka.
Jak?
Miko.
<laughs>
Mleko.
Misia.
A cukier? A cukier.
Cukier.
Miko. Miko.
O, to...
Miko.
Tak, mleko.
Mleko.
No weź, tak mleko się nie pije. A herbatka?
Apaka.
Tak. No, jakie pycha. Jakie dobre. Dobrze. No, nalej herbatkę. Nalej herbatka. A powiedz herbatka. Teraz nie powiesz, tak? Okej. Co teraz? Cukier. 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 Dolej jeszcze mleka. Dolej mleka. No. Dobra, i pijemy, tak? Zdrowko. Pycha. Jakie dobre.
Jakie dobre to jest?
Pipa, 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 pipa. Pipa, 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 pipa.
Pif paf!
Idę się przebrać na górę.
Pipa, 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 pipa.
Przyniosę jej spodnie.
Pi, pi.
A powiedz na razie.
Lesie nie.
Na razie.
Na razie.
No nie.
Proszę, tatuś otworzy czekoladkę. Czekoladkę.
To jest to.
Babcia to czekoladkę.
Otworzymy czekoladkę.
Siedź, siedź tu, siedź.
Kto będzie jadł czekoladkę? Kto będzie jadł?
Kasia i tatuś, tak?
Jaka dobra czekoladka? Tak, otworzymy czekoladkę. Czekoladka zapieczętowana na amen. Już daję, już. Proszę. Oj, daj Bozia zdrówko.
Ojejku.
Daj tatusiowi kawałek.
Ty, no.
Tatusiowi daj, babci.
Dziękuję. O, dziękuję.
A babci? Malutki, malutki. A babci? No daj babci. Daj babci kawałek.
Patrz, Kasiu, masz. Powiedz, masz.
Dziękuję. Ale dobra. Ho, ho, ho. Idę się na górę przebrać.
Co wcinasz? Kasiu? Co to jest? Co ty jesz? Co ty jesz? Dobra, prześlij buziaka. Nie prześlesz? Już nie. A powiedz papa. Papa. Koniec już. Papa. No, tutaj pomachaj. Powiedz papa. No.